Cześć, z tej strony Mrówka. Witam Was w czternastym odcinku Mrówkacastu, czyli podcastu o tym, co czytać, kiedy nie ma co czytać. Pięć powodów, dla których warto sięgnąć po cztery książki na nadchodzący tydzień. A jeżeli po wysłuchaniu tego odcinka dalej będziecie mieli niedosyt recenzji książkowych, to zapraszam Was na swoją codziennie aktualizowaną stronę z recenzjami i wywiadami, tu kreska czytam blogspot kropka com. No to zaczynamy. Pierwsza książka w tym tygodniu to Mirosława Łomnicka, Domowe biblioteki, reportaże o prywatnych księgozbiorach, tom drugi, wydawnictwo Biblioteka Słów, Warszawa dwa tysiące dwudziesty szósty. Pierwsza część reportaży o księgozbiorach znanych i nieznanych osób odniosła na rynku spory sukces, bo tak naprawdę mole książkowe wszelkiego rodzaju uwielbiają czytanie o czytaniu. Jest pewna perwersyjna przyjemność w zaglądaniu na cudze półki, w sprawdzaniu, co kto ma w swojej podręcznej biblioteczce i bez jakich tytułów nie mógłby się obejść. I Mirosława Łomnicka takiej właśnie przyjemności dostarcza. Reportaże o prywatnych księgozbiorach doczekały się rozszerzenia, kolejnego zestawu odwiedzin u ludzi, którzy kochają czytanie albo po prostu kochają książki i traktują je jako lokatę kapitału. I są to odwiedziny za każdym razem wypływające z jednej strony z ciekawości, z drugiej ze wspólnoty zainteresowań i prowadzą do refleksji na temat jednej z najpopularniejszych, a jednak mimo wszystko ciągle niedocenianych rozrywek. Nie ulega wątpliwości, że dla wszystkich rozmówców Mirosławy Łomnickiej książki są ważne i są ważne z różnych powodów. Jedni traktują je jak sposób na zarabianie, inni poszukują w nich tradycyjnych wartości, odwołań do wspomnień czy do skojarzeń z rodzinnego domu, a jeszcze inni po prostu lubią mieć pod ręką światy, w których mogą się ukryć. Mirosława Łomnicka za każdym razem wydobywa ze swoich rozmówców to, do czego są im potrzebne rozbudowane biblioteki, albo jak zmienia się ich życie, kiedy biblioteki przestają być potrzebne i kiedy zaczynają się pozbywać książek, bo i takie osoby się tutaj w tej książce znajdą. Autorka nie stawia na cykl powtarzalnych pytań czy schematycznych wywiadów, decyduje się na reportaże. Owszem, rozmawia z osobami, do których się udaje, żeby obejrzeć ich biblioteczki, ale z tych rozmów wyciąga esencję i zamienia ją w krótki, bardzo charakterystyczny i bardzo indywidualny reportaż. Za każdym razem zresztą dowiaduje się od swoich rozmówców czegoś innego, bez względu na to, jakie tytuły znajdzie na półkach. Komentuje nie tylko rodzaje literatury, które pojawiają się w zbiorach, ale także sposób ułożenia książek, budowanie regałów, porządkowanie księgozbiorów, katalogowanie ich, czy samą świadomość posiadanych tytułów.
Każdy ma tutaj inny pomysł na biblioteczki, każdy ma inne możliwości, także lokalowe. Każdy mierzył się albo mierzy się z brakiem miejsca na książki, z problemem, który wszyscy czytający doskonale znają. Ale każdy też ma inną motywację do tego, żeby książki mieć zawsze pod ręką. I Mirosława Łomnicka te wszystkie różnice wydobywa na światło dzienne, podsuwa odbiorcom i sprawia, że wszyscy czytający będą bardzo chętnie porównywali swoje doświadczenia z tym, co zebrała ta autorka. Reportaże o prywatnych księgozbiorach to jest przygoda, trochę wiążąca się z ciekawością, trochę wiążąca się z podglądaniem, a trochę przygoda, która ma zachęcić do czytania jako takiego. Bo za każdym razem autorka decyduje się na podawanie szeregu tytułów, zresztą za swoimi rozmówcami oczywiście, na podawanie książek dla nich ważnych na różnych etapach życia, a skoro już pojawiają się tytuły i nazwiska, to odbiorcy śledzący te opowieści najprawdopodobniej postanowią sobie odświeżyć własne doświadczenia lekturowe, żeby mieć materiał porównawczy. Więc reportaże o prywatnych księgozbiorach tom drugi to jest książka, która do czytania zachęca, ale która też koncentruje się na samej czynności czytania, na samej przyjemności śledzenia liter i na tym, co z tego wypływa. To nie jest tak, że wszyscy, których Mirosława Łomnicka odwiedza, mają taki sam pomysł na biblioteczki i kolekcjonują książki z tych samych powodów. Każdy z nich ma indywidualne podejście do księgozbiorów i każdy dzieli się inną filozofią czytania. To może być dla czytelników niezwykle ciekawe, choćby ze względu na inspirację. Świetnie ta książka dopełnia tom Justyny Sobolewskiej, książka o nieczytaniu, bo o ile Sobolewska koncentrowała się na teoriach związanych z czytaniem, ewentualnie na praktykach, które dałoby się uogólnić, o tyle Mirosława Łomnicka zajmuje się już poszczególnymi przypadkami niepoprawnych zbieraczy książek. W zasadzie w jej reportażach powtarza się tylko jedno zagadnienie, to znaczy autorka każdemu ze swoich rozmówców zadaje dość niewygodne pytanie o to, co stanie się z księgozbiorem po jego śmierci. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma dzieci lub wnuki zainteresowane książkami, tak samo jak on, jeżeli udało się komuś zarazić bakcylem czytania całą swoją rodzinę, to takiego problemu nie ma. Natomiast część rozmówców zdaje sobie sprawę z tego, że ich zbiory, cenione, wartościowe dla nich i wywołujące zestaw sentymentów, mogą być dla kogoś obciążeniem. I prawie każdy z rozmówców ma już wizję tego, co stanie się z zestawem książek, z jego biblioteczką po jego śmierci. Nie jest to może zbyt optymistyczny scenariusz, zbyt optymistyczny temat, ale przecież bardzo ważny, bo też pokazuje to, jak społeczeństwo podchodzi do kwestii kolekcjonowania książek, do kwestii czytania i do kwestii zachowywania zbiorów poprzednich pokoleń.
Reportaże o prywatnych księgozbiorach tom drugi to jest naturalne uzupełnienie tomu pierwszego, a jednocześnie kolejny krok na drodze do poznawania bibliotek i biblioteczek innych ludzi. Jedynym, czego czytelnicy nie będą wiedzieli aż do samego końca, jest to, w jaki sposób Mirosława Łomnicka decyduje się na dobór rozmówców. Skąd bierze kolejnych właścicieli pokaźnych bibliotek? Bo są tu ludzie z bardzo różnych sfer, z bardzo różnych dziedzin, bardzo, przedstawiciele bardzo różnych zawodów. Wszyscy oni mają własne, indywidualne podejście do książek, do czytania i do samego tworzenia bibliotek. Ale wszystkich łączy jedno. Łączy ich wielka miłość do książek i świadomość znaczenia, jakie mają lektury. Będzie tutaj trochę powrotów do doświadczeń z dzieciństwa, bo część rozmówców dzieli się wspomnieniami na temat ulubionych, a dzisiaj już zapomnianych lektur z najmłodszych lat. Będzie powrót do klasyki, bo wiele razy pojawi się choćby Adam Mickiewicz, ale w różnych celach i w różnych kontekstach. Będzie nawiązanie do konkretnych gatunków, czasami nawet wyśmiewanych czy deprecjonowanych, ale w tym wypadku będących dla kogoś prawdziwym skarbem. Nie ma książek złych i dobrych. Każda może dla kogoś nieść wielką wartość. Druga książka na ten tydzień to tom Beaty i Pawła Pomykalskich Po szychcie. Życie w cieniu przemysłu. Opowieść o Górnym Śląsku. Wydawnictwo Bezdroża, Gliwice dwa tysiące dwudziesty szósty. Słuchajcie, Górny Śląsk wkracza do ogólnego dyskursu dosyć śmiało i dosyć często, właściwie coraz częściej. I Beata i Paweł Pomykalscy zastanawiają się nad tym, co takiego wyróżnia to miejsce i starają się podsunąć szerokiemu gronu odbiorców zestaw reportaży oraz krajobrazów, które mają uświadomić im, na czym polega inność regionu i skąd właściwie się wzięła. W odróżnieniu od indywidualizowanych reportaży, które mają przedstawiać barwność Górnego Śląska, ci autorzy koncentrują się przede wszystkim na źródłach stereotypów, które jednak da się potwierdzać w najzwyczajniejszych ludzkich losach i w śladach codzienności. Beata i Paweł Pomykalscy owszem korzystają z podpowiedzi i wyjaśnień swoich dziadków oraz bliskich swoich znajomych, tych, którzy w kulturze Górnego Śląska się wychowywali i tych, którzy nie znali innego świata, nie wyobrażali sobie innego świata, po to, żeby zrozumieć i po to, żeby móc przekazywać zdobytą wiedzę dalej. I Po szychcie to jest książka, która składa się z bardzo krótkich obrazków, pozbawionych jednak fabularyzowania. Tutaj liczą się najbardziej opisy, tutaj liczy się sposób uchwycenia rzeczywistości, który ma wytłumaczyć, o co w tym całym Śląsku chodzi. I owszem, autorzy decydują się na uogólnianie, nie pogłębiają swoich wiadomości, bo Hasłowo przywołują choćby szlak zabytków techniki, czy kolejne miejsca, które zyskały drugie życie, kiedy zakończył się ich związek z ciężkim przemysłem. I można im mieć trochę za złe to upraszczanie, ale z drugiej strony, kiedy kierują się do szerokiego grona czytelników, którzy prawdopodobnie o Górnym Śląsku niewiele słyszeli, to wystarczy taki poziom, żeby ich zaintrygować i żeby wskazać im, wskazać tym odbiorcom, o co z Górnym Śląskiem chodzi. I tak Po szychcie to jest książka, w której znajdą się opowieści o kopalniach i o familokach, o miejscach, o charakterystycznych zniszczeniach związanych z tąpnięciami na kopalniach, o tym, dlaczego sam fakt, że trzęsą się domy, trzęsą się meble, nikogo na Górnym Śląsku nie zdziwi, a zaskoczy przybyszów z zewnątrz, ale i o tym, na czym polegał etos pracy górników. Beata i Paweł Pomykalscy zaglądają do kopalń, zjeżdżają pod ziemię, przynajmniej tekstowo, żeby pokazać odbiorcom, skąd dyskurs o trudach górniczej pracy i codziennego ryzyka, jakie górnicy podejmują, ale nie zapominają też o innych gałęziach ciężkiego przemysłu i oddają głos tym, którzy na Górnym Śląsku funkcjonują jako popularyzatorzy wiedzy. Owszem, cały czas autorzy poruszają się w obrębie stereotypów, ale pokazują, że to nie stereotypy, że to faktyczne wydarzenia, które nadają koloryt lokalny miejscu. Po szychcie to jest trochę książka o tutejszej kulturze, trochę książka o tym, jak werbowano do pracy na Śląsku, jak wyglądał proces sprowadzania ludzi po to, żeby wydzierać ziemi jej skarby. I trochę książka o tym, co stało się, kiedy ten przemysł przestał być już tak potrzebny, tak hołubiony, czy w ogóle możliwy do eksploatacji. Beata i Paweł Pomykalscy rezygnują z sentymentów, rezygnują z przedstawiania czytelnikom konkretnych bohaterów, przynajmniej robią to na tyle rzadko, żeby nie zdążyć się do nikogo przywiązać i nie postrzegać historii regionu przez pryzmat historii indywidualnych, bo takie podejście już było. Natomiast ta para autorów decyduje się na opowiadanie faktów w oparciu o przeszłość, a nie w oparciu o jednostki. I owszem, będą tutaj proponowali rys historyczny, będą proponowali opowieść o tym, jak kształtowały się losy Górnego Śląska, zaznaczają też wszelkiego rodzaju podziały i niesnaski, ale nie to jest dla nich ważne. Dla nich ostatecznie ważna jest ogólna wymowa tego regionu i to, jaki obraz regionu trafia do szerokiej publiczności. Jest to książka pisana starannie, ale ludziom z Górnego Śląska nie powie nic ponad to, co już wiedzą. To jest opowieść dla ludzi spoza Górnego Śląska.
Dla tych, którzy mogliby zastanawiać się, jak wygląda egzystencja w świecie dyktowanym przez kopalnie i huty, i dla tych, którzy prawdopodobnie nie rozumieją albo doniesień medialnych o wypadkach na kopalniach, albo ciągłych protestów górników, albo w ogóle podejścia państwa do samych górników. Beata i Paweł Pomykalscy zajmują się życiem społeczności, zajmują się funkcjonowaniem tej społeczności kiedyś i teraz i próbują odbiorcom przekazać kilka bardzo ważnych prawd o inności miejsca. Bez budowania sztucznych podziałów, za to z wyczuleniem na to, co tutejsze. Dlatego Po szychcie książka bogato ilustrowana czarno-białymi artystycznymi zdjęciami może spotkać się z tak dużym uznaniem poza granicami Górnego Śląska. Tutaj raczej kariery nie powinna zrobić, bo też i nie odkrywa nic nowego dla lokalsów, ale też nie do lokalsów jest kierowana. Jest to książka do szybkiej lektury, chociaż wiele rozdziałów przynosi materiał do potężnej refleksji i być może zatrzyma właśnie czytelników nad wybranymi scenkami, motywami czy zjawiskami. Trzecia książka na ten tydzień to Katarzyna Stoparczyk, Tym, Człowiek szczery na trzy litery, wydawnictwo Otwarte, Kraków dwa tysiące dwudziesty piąty. I to jest książka, której okoliczności powstania praktycznie wykluczają możliwość obiektywnego czy ogólnego omówienia. Katarzyna Stoparczyk zdążyła się raz spotkać ze swoim bohaterem przed jego śmiercią, a kiedy oddała książkę do druku, kiedy książka została przyjęta do druku, sama zginęła w wypadku samochodowym, co zresztą wstrząsnęło całą Polską, podobnie jak śmierć Stanisława Tyma. I w związku z tym myślę, że ocenianie tej książki zawsze jest obarczone zestawem emocji, które wykluczają spojrzenie na samą lekturę jako taką. Ten tom na pewno mógłby wyglądać inaczej. Na pewno mógłby wyglądać inaczej po pierwsze, gdyby autorka była w stanie przeprowadzić szereg rozmów ze swoim bohaterem, a po drugie, gdyby udało się zgromadzić więcej materiału. Owszem, Katarzyna Stoparczyk jawi się tutaj jako bardzo utalentowana biografka. Potrafi z jednego zdania stworzyć króciutki, owszem, ale bardzo emocjonujący rozdział, ale przecież nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby rozdmuchiwać zdania, frazy do całych rozdziałów. Chodzi o to, żeby opowiedzieć czytelnikom coś więcej niż to, z czego i tak zdają sobie sprawę. Bo Stanisław Tym przecież był postacią kojarzoną powszechnie i postacią obudowaną licznymi anegdotami nie tylko z racji swojego zawodu, ale także ze względu na uczestnictwo w życiu publicznym, w życiu kulturalnym. Tymczasem Katarzyna Stoparczyk podąża od momentu do momentu w jego życiu, zatrzymuje się tylko i wyłącznie na tych chwilach najbardziej znanych, najbardziej kojarzonych i do nich wprowadza do powiedzenia od kilkorga rozmówców.
Sięga tutaj oczywiście po istniejące źródła drukowane, ale jest tego bardzo mało i w efekcie książka o Stanisławie Tymie, książka, która mogłaby mieć rozmiar encyklopedii, staje się małym, drobnym czytadłem na chwilę. Autorka decyduje się na przedstawianie kilku historii, kilku anegdot, kilku opowieści, które bardzo dobrze definiują bohatera, ale nie definiują go w pełni. I pozostawi u czytelników całkiem spory niedosyt, zwłaszcza kiedy w sytuacjach czy scenkach mocno już rozpoznawalnych przez szeroką publiczność stawia na jednozdaniowe podsumowania. Katarzyna Stoparczyk wie, jak pisać, żeby przyciągnąć uwagę czytelników, ale w tym wypadku pozostawia niedosyt treściowy. Za mało Tyma w Tymie, za mało anegdot, których zawsze byłoby za mało, ale też za mało faktów z jego życiorysu. Bo cały ten tom dałoby się streścić w zaledwie kilku zdaniach i to kilku zdaniach, o których czytelnicy, fani Stanisława Tyma, i tak mieliby pojęcie. I owszem, świetnie się tę książkę czyta, ale jest to publikacja na wzór tych dzisiejszych pop-biografii ludzi ze sceny. Oczywiście być może takie było założenie wydawnicze, być może takie było, takie były zamiary autorki i jej niedoszłego rozmówcy. Natomiast jeżeli po tę książkę sięgnie ktoś zaangażowany w polską satyrę i zaangażowany w tematy związane z powstawaniem największych P R L-owskich komedii, to poczuje może rozczarowanie, może niedosyt, a może żal, że to wszystko skończyło się za wcześnie. Bo tak naprawdę tylko relacje Tyma i Stanisława Barei zostały tutaj troszeczkę bardziej omówione, troszeczkę bardziej, co nie znaczy, że dogłębnie albo wyczerpująco. A przecież w każdym z tematów, które Katarzyna Stoparczyk poruszyła, kryło się znacznie więcej odnóg, znacznie więcej kontekstów i znacznie więcej historii, które bardzo przydałyby się do świadomości szerokiemu gronu odbiorców. I oczywiście, że inaczej pisze się biografię, a inaczej pisze się wspomnienie. I ta książka bez wątpienia jest bardziej wspomnieniem niż biografią, a jednak okazuje się po lekturze, że Stanisław Tym ciągle czeka na rozczytanie. I to na rozczytanie w zupełnie innym stylu, w zupełnie innym trybie, ale przede wszystkim znacznie, znacznie bardziej rozbudowane. I tak, Człowiek szczery na trzy litery to jest tom, który dostarczy uśmiechu, który sprawi, że odbiorcy na nowo przypomną sobie o wybitnej postaci, ale jest to jednocześnie tom, w którym zabrakło najbardziej potrzebnej charakterystyki Stanisława Tyma, bo nie da się tak do końca stworzyć pełnej i konkretnej i sycącej biografii, bazując tylko i wyłącznie na emocjach i na śmiechu. Nie oznacza to krytyki tej książki, absolutnie. Naprawdę warto po nią sięgnąć i warto mieć ją w swoich zbiorach, tylko że ona wiele nie odkrywa. I to jest jej największa wada. Przy całej sprawności, staranności narracyjnej i przy staraniach, przy wyszukiwaniu ciekawostek. Jest tutaj wszystkiego dużo za mało. I oczywiście możemy sobie zadawać pytanie i na pewno czytelnicy będą sobie zadawać takie pytanie, czy gdyby losy autorki i bohatera tomu potoczyły się inaczej, mielibyśmy dzisiaj do czynienia z zupełnie inną lekturą, czy też z lekturą taką samą, tyle że zaakceptowaną przez obie strony przed drukiem. Możemy sobie takie pytania zadawać, ale będą to pytania podszyte goryczą, że nie otrzymaliśmy więcej. No na to się nic nie da poradzić. W tym wypadku czytelnicy, myślę, spodziewaliby się opowieści bardziej naładowanej wiadomościami i też bardziej obudowanej komentarzami ludzi, którzy na współpracę ze Stanisławem Tymem mogliby rzucić nowe światło. Ostatnia książka w tym tygodniu to oczywiście Kącik dla dzieci i w tym tygodniu to Sherri Duskey Rinker i Agford, Kłopot śmieciowy na placu budowy, wydawnictwo Nasza Księgarnia, Warszawa dwa tysiące dwudziesty piąty. Słuchajcie, dwie autorki najprawdopodobniej nie spodziewały się, że kiedy stworzą usypiankę, rymowaną usypiankę, picturebooka oczywiście dla najmłodszych, to trafią tak bardzo w zapotrzebowanie rynku, że książka doczeka się kontynuacji, potem kontynuacji, kontynuacji, a następnie rozbuduje się w potężną serię, która doczekała się już nawet odnóg poza serią kartonowych dodatków dla jeszcze młodszego rodzeństwa, wielbicieli, koparek, betoniarek i tak dalej. Na początku chodziło tylko o to, żeby dać dzieciom pojęcie o tym, co porusza się po placu budowy, jak wygląda tworzenie w wersji antropomorficznych maszyn, a potem okazało się, że mali odbiorcy zakochali się w tych bohaterach, w sześciu postaciach z placu budowy i potrzebują na dobranoc lektur o powtarzalnym może schemacie, ale za każdym razem innym przebiegu akcji. To miała być książka edukacyjna do czytania dzieciom wieczorem, przed snem. Zawsze rozwój fabuły wygląda tak, że na początku bohaterowie stają przed jakimś wyzwaniem, pracują w pocie czoła przez jakiś czas, wspólnie, to jest bardzo ważne, po to, żeby na koniec, po skończonej pracy, oddać do użytku nowy obiekt i ułożyć się do snu. Tak samo jak do snu mają się przygotować mali odbiorcy. A ponieważ dzieci tę serię pokochały, to autorki stają na głowie, żeby wymyślać kolejne przygody maszyn budowlanych. Jednym z celów tutaj był cel edukacyjny, czyli pokazanie odbiorcom charakterystycznych nazw czy przeznaczenia wielkich maszyn i to może inspirować autorki do kolejnych książek. Dlatego, że Kłopot śmieciowy na placu budowy to nie jest książka o recyklingu, to jest książka o tym, jak przywrócić do istnienia zapomnianą dzielnicę, dzielnicę, która straszy. Pojawiają się ciężkie maszyny, ciężkie sprzęty, samochody, które mają na celu wywiezienie gruzu i śmieci z terenów, które trzeba zrewitalizować. Współpracują z tymi maszynami oczywiście pojazdy znane już z poprzednich tomów, bo inaczej by się nie dało. I wszystkie maszyny zgodnie działają, żeby przywrócić dzielnicy dawną świetność. W posłowiu do książeczki autorka opowiada o tym, jak razem z mężem przywróciła do istnienia stary, zapomniany, zniszczony budynek, więc opowieść tym razem ma też cechy autobiograficzne, ale dzieci zainspiruje przede wszystkim ze względu na wyjście z placu budowy, na przejście do terenu, do którego same nie miałyby dostępu i na możliwość pokazania, co się w takim terenie dzieje. Sherri Duskey Rinker bawi się tutaj motywami, które oznaczają normalnie ciężką pracę i wielki wysiłek i oczywiście nie mogłyby być tworzone tylko i wyłącznie przez maszyny, ale na potrzeby bajki dla dziecka taką właśnie wersję autorka przyjęła. Pozwala maluchom zajrzeć za kulisy wielkich działań i rozbudza ich wyobraźnię w tej kwestii. I nic dziwnego, że tę serię maluchy pokochały. Tak samo ten tomik w znakomitym tłumaczeniu Joanny Weiss, jak cała seria, przypadnie im do gustu ze względu na świetne frazy, świetne rymy i rytmy i na sam pomysł. W tym tygodniu to tyle opowieści o książkach. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzach, a ja zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka Mrówkacastu już za tydzień i do usłyszenia.